Legitymacja małżonki, która, jak mówiłem, przez
Anatol Hodowany pochodzi z Żytomierza, tam się urodził w polskiej rodzinie, podobnie jak jego żona Oksana. Od niedawna wraz z synem mieszkają w Bolesławcu. Wszyscy znaleźli pracę w firmie Apple Polska. To właśnie tutaj na Anatola Hodowanego zwrócił uwagę kolega z pracy.
Na początku był kolega jako kolega, ale nie zwracał żadnej, może nie wywyższał się jakimiś tam umiejętnościami, innymi zainteresowaniami, ale pewnego razu jak przyszłem na drugą zmianę i zmieniliśmy się w szatni, idę do szatni, słyszę, a pan Anatol wiersze recytuje w szatni podczas przebierania się i mówię do niego, co ty, Anatol, wiersze recytujesz, to ty poeta jesteś? No i wtedy pan Anatol zwierzył mi się, kim jest z zawodu, co robił.
A robił wiele. Ukończył Uniwersytet Kijowski na Wydziale Polonistyki, potem wykładał na ukraińskich uczelniach, pracował w telewizji jako redaktor, był też tłumaczem i udzielał się społecznie, pomagając Polakom na Ukrainie.
Prowadziliśmy swoją działalność w tym kierunku, żeby jak najszerzej zapoznać ludność ukraińską, ludność, która mieszka na terenie Żytomierszczyzny z historią, kulturą, dziejami Polski, bo od dawna te ziemie <clears throat> były i mam nadzieję, że zostają się w sercu polskimi.
Cała rodzina działała w Żytomierzu w Obwodowym Związku Polaków na Ukrainie. Tam jeszcze został młodszy syn.
Obecnie pracuję tutaj w Bolesławcu, z czego jestem bardzo szczęśliwy i to po prostu szczerze mówiąc, bo nareszcie dostałem tutaj święty spokój z małżonką, starszym synem. Mamy nadzieję, że niebawem ściągniemy tutaj jeszcze młodszego Eugeniusza, który na razie został z babcią w Żytomierzu, ale po maturze w tym roku akurat mamy nadzieję, że przyjedzie tutaj.
Sami decyzję o wyjeździe podjęli w ciągu kilku dni, choć nosili się z tym zamiarem od kilku lat, odkąd ich syn rozpoczął studia w Polsce.
W ubiegłym roku, to znaczy po Sylwestrze, natychmiast małżonka powiedziała, że ma już dość tego wszystkiego, i tej władzy, i tej telewizji <laughs> w tej liczbie.
Tego wszystkiego, czym żyliście.
No i w ciągu praktycznie tygodnia wrzuciliśmy do samochodu jakieś ciuchy. No ona trochę popłakała i <laughs> Za dobę byliśmy już tu w Bolesławcu.
Syn uczył się języka polskiego od pierwszej klasy.
Poszedłem do pierwszej klasy w swojej szkole.
Rodzice zawsze mu powtarzali, żeby pamiętał, że jest Polakiem.
Jedna szkoła była na całe miasto, która miała polską klasę, czyli od pierwszej klasy zacząłem uczyć się czytać, pisać, no i trochę rozmawiać po polsku. No i tak przez cały okres mojej nauki w szkole, powiedzmy tak. No i za każdym rokiem to może bardziej i bardziej rozumiałem, że to jest mój kraj, to jest moja historia i że trzeba to powstrzymywać, trzeba jakoś to pamiętać, bo jak nie ja, to kto?
Aleks studiował anglistykę, jego mama studiowała francuski i niemiecki, dobrze zna też rosyjski i oczywiście polski.
Kiedy mieszkałam na Ukrainie, prowadziłam biuro tłumaczeń, to ja tłumaczyłam z niemieckiego na niemiecki, z francuskiego na francuski, rosyjski, ukraiński, no takie pary językowe.
W Bolesławcu pani Oksana pracuje fizycznie, to jak twierdzi jej pierwsza taka praca, ale nie narzeka, także dlatego, że ma fajne koleżanki.
Dziewczyny były zaskoczone, że rozmawiam po polsku. Nie myśleli, że dziewczyna może przyjechać z Ukrainy i może rozmawiać po polsku. Najpierw były zaskoczone, bo między sobą gadały, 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 gadały i zrozumiały jakoś, że ja rozumiem, o co chodzi. Bo gadały na różne tematy. <laughs> Jak dziewczyny, wiadomo, nie?
Do Bolesławca przyjechali w ciemno, mieli tylko jeden adres domu, w którym są noclegi. Ani pracy, ani mieszkania, ani znajomych. Na szczęście znaleźli się tacy, którzy pomogli.